Cześć, witajcie na moim kanale, jestem Kukman, a to jest pokaz najnowszej wersji Batocery. Wreszcie mi się zaktualizowało dzisiaj, kurde, parę ładnych godzin. Myślę, że mi się aktualizowało Raspberry Pi, dwa P C, te Steam Deck i P C mi się dalej aktualizują. Mam dopiero dwa giga ściągnięte, tam są większe wersje, trzy osiem giga na P C się ściąga aktualizacji. Tutaj tylko dwa z, z hakiem, tam dwa sto coś było aktualizacji. I jest to wersja czterdzieści dwa, zero siódmy dziesiąty dwa tysiące dwudziesty piąty, na P C to jest zero szósty dziesiąty dwa tysiące dwudziesty piąty. Widzicie, że mamy tutaj moje Raspberry Pi pięć, dwa osiem gigaherca mam ustawione frekwe-, frekwencji i zaraz sobie sprawdzimy, czy ja to faktycznie ustawiałem. Zostało mi z poprzedniej, z, z, z moich ustawień, czyli przy aktualizacji nie zmieniają się te ustawienia. Mam ustawione na turbo, bo na Extreme mi się zsypało, ale pewnie się pobawię w najnowszej wersji, czy, czy da się na Extreme, czy nawet dalej. Tylko że to w sumie nic nie daje. Dobra, wejdziemy sobie w Game Collection i damy tutaj na dole jest Show Empty. Zaktualizujemy. W tym momencie ja dogrywam biosy, więc mogą być delikatnie, delikatne ścinki. O, już mi coś tam wyskoczyło. Czy chcę zastąpić cztery tysiące sześćset plików? Tak, zastąpmy. E, dobra, i jeszcze wejdziemy w Game Collection Settings i zgrupowane odznaczymy none, żeby wszystko było widać. sto dziewięćdziesiąt osiem systemów pokazuję. E, Game Collection Settings sto dziewięćdziesiąt osiem systemów i dwie automatyczne, ten, czyli w sumie zrobiłem sobie dwieście, tak? Bo to są dwie automatyczne. No i lecimy po kolei. Mamy Acorn Atom, e, B B C Micro, Electron, Archimedes, Adobe Flash Player, Amstrad C P C, G X cztery tysiące też od Amstrada, A P F Electronics M tysiąc lub M P tysiąc w zależności chyba, Apple dwa, Macintosh, Apple dwa G S, D C. D C to jest coś nowego, tego nie było wcześniej. Daphne, Daphne, Singe, mamy F B Neo, Atari dwa tysiące sześćset, Atari osiemset, Atari pięć tysięcy dwieście, Atari S T, Atari siedem tysięcy osiemset, Atari X E i dalej nie ma Atari, nie jest Atari S T, dobra. Atari Lynx, Atari Jaguar, Atari Jaguar C D, U Z Box, Astro K D, Sufami Turbo, WonderSwan, WonderSwan Color, Gamate, Computer Links, Casio P V tysiąc, ColecoVision, Coleco Adam, Commodore P E T, Commodore VIC dwadzieścia, Commodore sześćdziesiąt cztery, Commodore Plus cztery, Commodore sto dwadzieścia osiem, Amiga pięćset, Commodore C D T V, Amiga tysiąc dwieście, Amiga C D trzydzieści dwa, Cave Story, P D P jeden, Easy R P G, Arcadia dwa tysiące jeden, Adventure Vision, e, Game Pocket Computer, Super Cassette Vision, Channel F, Pico osiem, T I C osiemdziesiąt, Low Res N X, Vicon trzydzieści dwa, e, Fujitsu F M siedem, Fujitsu F M Towns, Super Akan, G P trzydzieści dwa od Game Parka, e, Game Master, Video Computer, e, V C cztery tysiące, e, Arduboy, ScummVM, Odyssey dwa, e, Intellivision, Vectrex, M S DOS, M S X, M S X dwa, M S X dwa plus, M S X Turbo R, Sam Couple, Sam Coupe, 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 Coupe. Kiedyś sprawdzałem, jak to się czyta. E, tutaj mamy screenshoty, tu mamy bibliotekę, jakbyśmy chcieli jakieś P D F-y dorzucić, Moonlighta, czyli możemy sobie mm, streamować Nvidia albo Steama. Z tym, że tutaj coś trzeba chyba do tego Moonlighta dodać. Record, czyli nagrywanie, możemy oglądać filmiki, które się nagrywa. Namco System dwadzieścia dwa i nie kojarzę tego systemu wcześniej, żeby był. Będę szukał e, gier i nie rozumiem trochę, dlaczego on tutaj jest, a nie przy pozostałych systemach Namco, bo są inne systemy Namco. E, a, bo tamte się nazywają troszkę inaczej. Dojdziemy. N E C P C osiemdziesiąt osiem zero jeden, N E C P C dziewięćdziesiąt osiem zero zero, P C Engine, P C Engine C D ROM dwa, e, Super Graphics, P C F X Game Watch, e, N E S, czyli Pegasus, e, Famicom Disk System, czyli przystawka do N E S-a, Game Boy, Game Boy two Players, Super Nintendo, Super Nintendo M S U jeden, czyli e, przez fanów robiona ścieżka dźwiękowa, e, audio a la C D, e, Super Game Boy, to jest w ogóle P S X chyba, nie? Ta. E, Nintendo, Sony, PlayStation. Super Game Boy, Super Game Boy M S U jeden i to jest też nowość, czyli ścieżka dźwiękowa audio C D do gierek z Super Game Boya. E, takie nieporozumienie dla mnie trochę. Satellaview, Virtual Boy, Nintendo sześćdziesiąt cztery, e, Game Boy Color, Game Boy Color two Players, Nintendo sześćdziesiąt cztery D D, Nintendo GameCube, Nintendo Game Boy Advance. Tutaj nie czaję, dlaczego nie zrobili Nintendo Game Boy Advance, e, two Players, bo też przecież był link do, e, tego, do Game Boy Advance, Pokémon Mini i tak samo do Nintendo D S-a, no też był link, nie? W sumie to można było, nie wiem, czy by uciągnęło Raspberry Pi, ale na P C też sprawdzałem i nie ma.
Przecież dwa emulatory na P C Nintendo D S-a bez problemu by się uruchomiły i, i nawet fajnie to by wyglądało, tak jakby split screen dla czterech graczy. Nintendo Wii, e, nie ma Nintendo Wii U, i nie ma Nintendo trzy D S-a, nie? Panasonic trzy D O, Philips Video Pack Plus, Philips C D I, Cannonball, e, Corsair six T H, Edu, Quake trzydzieści dwa, G Z Doom, e, Lutro, e, Bomberman, Open Beast of Rage, e, Porty, Doom, e, Doom, dobrze. Raze, Prince of Persia, Rick Dangerous Flashback, Blackstone, nie mam pojęcia, co to jest, zresztą oni też jeszcze nie zaktualizowali motywu do tego. Just Just Rabbit, Rise of the Triad, Tyrian, Abuse, Diablo, Quake jeden. Nie wiem, dlaczego nie ma ikonki, coś chyba zaktualizowali. Tomb Raider. Te Tomb Raidery były już wcześniej i też miały ikonkę i one były dwa w jednym, tak jakby to są jakieś tam wersje Open Lara chyba, czy coś takiego. Sea Dogs S L, S D L, Fallout, Quake dwa, Tomb Raider dwa. Widzicie, Quake dwa też nie ma ikonki i Tomb Raider dwa też nie ma ikonki. Descent, Fallout dwa, Just Just Rabbit dwa, nie rozumiem, to, to, ta gra już jest stara, dlaczego jeszcze nie ma ikonki. Half-Life, Quake trzy Arena, właśnie, Quake trzy Arena ma. Zelda, Return to Castle Wolfenstein i Doom trzy. E, będę chciał uruchomić, zrobię sobie może materiał jakiś taki właśnie o tych F P S-ach, może o portach i będę próbował wszystkie je uruchomić tutaj, bo w szczególności Half-Life, Quake trzy czy na przykład Doom trzy, jak działają na Raspberry Pi pięć. Super Mario World, Hurricane, Wolfenstein Enemy Territory, Hydra Castle Labyrinth, E C Wolf, Ion Fury, Odd Commander, Pygame, Atomiswave, S G tysiąc, Sega Master System, Sega Mega Drive, Sega Game Gear, Sega C D, Sega Pico, Sega Saturn, Sega trzydzieści dwa X, Model trzy, Sega Dreamcast, Naomi, Naomi dwa, Sega System S P. Brakuje Hikaru, czy jakoś tak się to nazywa, modelu dwa brakuje, więc no nadal sobie nie mogę poradzić z tym na Raspberry Pi pięć. Może kiedyś się doczekamy. Wydaje mi się, że Raspberry Pi pięć jest na tyle mocny, że model dwa bez większego problemu sobie ten po-, powinno poradzić. Sonic Mania, Sonic Trójka i tu jest Mega Drive też z przystawką C D, nie? Czyli Sega C D, ale nie Sega C D, tylko Mega Drive C D. Sonic Retro, X jeden, Sharp X sześćdziesiąt osiem tysięcy, Sinclair Z X osiemdziesiąt jeden, Sinclair Z X Spectrum, Neo Geo, Neo Geo C D, Neo Geo Pocket, Neo Geo Pocket Color, Solarus, PlayStation, PlayStation Portable. Dalej nie ma PlayStation dwa. Nie czaję dlaczego. Niektóre gierki z, z PlayStation dwa da się uruchomić na Raspberry Pi pięć, tylko że nie na Batocerze, na systemie operacyjnym, teraz nie pamiętam, jak się nazywa ten oficjalny, albo na jakimś tam zmodyfikowanym Ubuntu da się uruchomić gierki z PlayStation dwa. Są filmiki na YouTubie, ja się w to nie bawiłem, ale widziałem, że niektóre gierki da się nawet płynnie, więc nie czaję, dlaczego oni dalej nie dają PlayStation dwa, tym bardziej, że na P C oni się chwalą, chwalą w trailerze, że już można emulować PlayStation cztery na Batocerze. Spectra Video, tego też nie było, Splinter G U to jest nowe. Eee, Tandy Memorex, Tandy, Tandy Video Information System. Z tym jest problem z, z tymi, z romami. Tandy Color Computer, Texas Instruments T I dziewięćdziesiąt dziewięć łamane na cztery A, Commander szesnaście, Command-, Commander Genius, Thomson, Tiger Game kropka com, Tommy Tutor, Othello Multi-, Multivision, L C D Games, Video Game Music Player, T V Games Motion, Creativision, Laser Com-, Color Computer trzysta dziesięć, Socrates, Foul Smile, Supervision, Mega Duck, Super Mario Bros. I koniec. I teraz tak, szczerze to, to, to wszystko powiedziałem, co mi, co mi nie siedzi, tak? Czyli są rzeczy, które mogliby śmiało zrobić, a nie robią. Skupili się teraz, wydaje mi się, że coraz bardziej się skupiają na P C, bo właśnie się chwalą emulatorem PlayStation cztery. Oczywiście by się chwalili też Nintendo Switchem, ale Nintendo Switcha nadal trzeba sobie wgrywać ręcznie, żeby się pojawił na liście. Jeżeli chodzi o P C ta, to zrobię materiał, jak mi się zaktualizuje komputer. Jeden albo drugi, nie wiem jeszcze, czy na Steam Decku. Na Steam Decku jestem ciekawy, czy da się uruchomić PlayStation cztery. PlayStation trzy da się w niektóre gierki pograć, PlayStation cztery wątpię, ale no, no, z ciekawości może spróbuję. Ja sobie tutaj wezmę i schowam Empty Systems. Dobra, zegarek źle pokazuje, nie wiem dlaczego. U mnie już jest po północy i nagrywam drugi raz gameplay z tego względu, że walnąłem trochę babola. Ja zostawiłem sobie tutaj GameCube'a, Sega Saturn, Dreamcasta, PlayStation, PlayStation Portable. I tak, nic się w sumie nie zmieniło. Tutaj przy Sedze Saturn sobie sprawdzałem, jest nowy emulator X M I R. Niby wygląda fajnie, ale mam problem ze sterowaniem, nie działa mi pad. Podejrzewam, że trzeba podłączyć myszkę i klawiaturę, żeby coś tam ustawić, albo w, po prostu w aplikacjach pozmieniać sterowanie. Po prostu nie widzimy pada i dlatego gram cały czas na Beetle Saturnie i przy tych moich ustawieniach, że mam Ustawione high performance. Jest płynnie, da się grać w Sega Saturn na Raspberry Pi pięć. Ciekawostką jest oczywiście Dreamcast, bo tak jak ja zawsze sprawdzam Dead or Alive, mam ustawione tutaj aspect ratio na szesnaście na dziewięć. Mamy dekorację na auto, czyli mam ustawione na none, czyli wywalone dekoracje są, z góry ustawiłem, że mają być wywalone. I mam tutaj zwiększoną rozdzielczość półtora, możemy spróbować sobie na przykład na dwa, tysiąc dwieście osiemdziesiąt na dziewięćset sześćdziesiąt, ale mam też włączonego widescreena cheata i możemy na przykład jeszcze zrobić video mode settings, nie to, yy, źle mówię, tutaj chyba, nie tutaj, level audio, graphics A P U, graphics A P U ustawić na Vulkana i zobaczyć, co się stanie, czy będzie to działać na półtora, działa na auto i podejrzewam, że się nie uruchamia Vulkan, tylko się uruchamia OpenGL. Więc sprawdźmy sobie na Vulkanie, bo tym się też tam szczyci trochę e, autorzy Batocery, że jest lepsza obsługa Vulkana. Więc zobaczmy, czy w dwa iks da się już grać z włączonym hakiem. Nie da się.
邪魔させない。
No dobra, nie da się. Teraz wam pokażę jeszcze, gdzie tutaj Vulkana. Jak damy na auto, to samo, czyli dwa iks, tylko że jest, widzicie, i się uruchomił OpenGL i uruchamiamy. I śmiem twierdzić, że jest lepiej na OpenGL-u niż na Vulkanie. Nie, jest tak samo prawie. Momentami jest sześćdziesiąt, ale to już troszkę jest za wiele na, na Raspberry Pi pięć, więc ja proponuję zrobić coś takiego. Jeżeli chcecie mieć ładną grafikę, to na półtora. Nie, nie sprawdzałem na jeden sześć, ale półtora wystarczy. Jest i tak wyższa rozdzielczość niż, e, niż na Dreamcastie, nie? Natywna rozdzielczość Dreamcast. Oczywiście przez H D M I, mody i tak dalej można zwiększyć, ale no generowana grafika e, tak czy siak zostaje w niższej rozdzielczości niż tutaj to widzicie. Żadne mody nie spowodują, że nagle Dreamcast zacznie generować grafikę w wyższej rozdzielczości.
よろしくね。誰にも邪魔はさせない。
A emulatory mogą. I widzicie, że już jest bardzo blisko sześćdziesięciu.
Spadki do pięćdziesięciu ośmiu najmniej widziałem chyba. Teraz już się pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dwa. Jeszcze możemy jedną rzecz sprawdzić, bo to się bawiłem na GameCube'ie, ale nie wiem, czy tutaj to będzie. Zaraz zobaczymy. Grafika P U zostaje, ale tą rozdzielczość powiedzmy, że sobie zwiększymy na dwa. Frame skipping. Dobra, tego mi brakuje na tym, na, na GameCube'ie. Czyli tutaj nie ma tej opcji, co jest na GameCube'ie. Ale jest za to frame skipping. Już damy na jeden. No i zobaczmy. Wyprzedaż, bo Borderlands cztery właśnie wyskoczyła mi. To co ja mam uruchomione w tle? Epika. Sio. Czemu trzydzieści klatek się uruchomiło? Nie powinno się uruchamiać gra w trzydziestu klatkach, a się uruchomiła w trzydziestu klatkach. E, pewnie frame skipping. <laughs> Nie. Masakra. Czyli to trochę działa inaczej niż, niż gdzie indziej. Dobra, zostawiamy tutaj półtora i to wywalamy. Albo auto damy, dobra, nie będzie auto. Jeżeli chodzi o Sega Saturn, tak jak mówiłem, PlayStation nawet nie sprawdzałem teraz i PlayStation Portable też nie, bo te platformy już działają ładnie przy PlayStation. Tutaj przy Tekkenie chyba się bawiłem nawet z wyższą rozdzielczością, czy nie? Nie. Przy Tekkenie się chyba bawiłem. Czy przy Crashu? A nie, to nie jest nie ten Crash. Dobra, jeżeli chodzi o GameCube'a, to sprawdzałem na Soul Caliburze i jestem w szoku, bo na Soul Caliburze ja mam oczywiście podkręcony ten procesor do dwa osiem, ale przy High Performance i przy Wulkanie nagle gra się robi płynniejsza. Jeżeli będziecie mieć ustawione na auto jedną i drugą, to będziecie mieć tak w granicach czterdziestu klatek na sekundę. A teraz zobaczycie, że tutaj jest już blisko, jest już blisko. E, jeszcze można to teoretycznie polepszyć za sprawą paru ciekawych opcji. Zobaczcie. pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt pięć.
Oczywiście do jakichś tam e-sport to się nie nadaje, ale skoro Soul Calibur, który jest dosyć ciężki do emulacji, no daje radę tak czymś takim, to na pewno gierki, które tam są wyświetlane na, z GameCube'a w trzydziestu klatkach, będą działały bardzo ładnie. A jeszcze można zrobić jedną rzecz, mianowicie w ustawieniach e, zrobić, gdzie to było? Tu jest Vulkan, emulacja, tutaj jest Dual Core Mode, jest ustawione na auto, ale powłączajmy to, G P U Sync, e, włączymy, Performance Hack, włączymy, to nie potrzebujemy, Memory Fast Disk też nie, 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 nie. Czyli włączyliśmy trzy opcje, tak jak widzicie, tutaj poniżej już jest nieważne. I teraz sprawdźmy, co się będzie działo. Wydaje mi się, że troszkę więcej procentów się zaczęło robić na poszczególnych wątkach po lewej stronie. Może temperatura procesora trochę skacze, ale o, ten wentylatorek ledwo co mi się kręci, czyli nie jest tragicznie. Tak aby, aby się kręci. Tutaj mamy cały czas sześćdziesiąt, wtedy też mieliśmy sześćdziesiąt. Znaczy jest, <laughs> różnica jest może dwie klatki, no jest, jest bliżej sześćdziesięciu zdecydowanie. Nie mam pojęcia, że to jest C P U czy G P U, ale no czuć, że jest, jest bliżej sześćdziesięciu. Więc e, ludzie z Retrofraga, proszę przygotować g, g, tą budowę GameCube Mini. A e, nie piszcie mi w komentarzach, że już jest obudowa GameCube'a, bo mam tą obudowę, miałem nawet film zrobić o niej, do Droida N dwa plus kupiłem sobie i ona jest wielkości GameCube'a, to nie jest mini. Ale taka miniaturka, jak pokazywałem Dreamcasta ostatnio, czy wcześniej jeszcze Nintendo sześćdziesiąt cztery, to taką miniaturkę do GameCube'a wsadzić Raspberry Pi do środka i mamy GameCube'a. Sprawdźmy sobie jeszcze tego Crasha. Eee, zostawimy sobie to, ale przejdziemy tutaj do... gdzie to jest? Graphics A P I. Vulkana damy. To zostawimy, to zostawimy. Eee, kurde. Jak mam ustawiony tutaj emulator? Jest na auto właśnie.
Bo tu jest display. To jest dobre, bo V-Synca można włączyć, ale mi chodziło o to, tak? Czyli tutaj mamy Vulkana. Eee, emulacja. Tutaj włączać te opcje trzy. Jeszcze uruchomimy Crasha. I będziemy kończyć, kończyć ten odcinek. Muszę posprawdzać, czy tam na komputerach mi się pościągała Batocera. Jak się pościągała, to jutro spróbuję nakręcić odcinek i będziecie mieć, no myślę, że za dwa dni, dwa dni po tym odcinku. Bo tam troszkę więcej zabawy będzie. To się tak przycina ten dźwięk, ja nie wiem, i sprawdzę, przynajmniej na emulatorach, a na, na, na konsolach jak uruchamiam, to nawet nie, nie, nie ten, nie zwracam na to uwagi. I tak najle, najlepsza wersja chyba wyszła na Xboxa tej gry. Dobra, niech będzie Crash. Z Crashem na GameCube jest tak, że ta gra chodzi tak jakby w różnych klatkach na sekundę. Niby się wydaje, że jest płynnie, ale przeskoki ma z sześćdziesięciu na trzydzieści miejscami. Przynajmniej tak się dzieje na emulatorze. Na konsoli no cały czas jest płynnie, nie mam licznika, żeby sprawdzić. Ee... Dobra, tym się skacze, tym się skacze. I to widać na emulatorze strasznie. Na konsoli no jest płynna. I na konsoli nie mam różowego ekranu. No i zobaczmy, jak sobie radzi Crash. Widzicie, póki, póki działa w trzydziestu klatkach, to się wydaje, że jest płynnie. Dobra, są delikatne spadki. No ej, hej, ale no jest to grywalne, nie? O, i tutaj było dziwne przyspieszenie i w momencie, kiedy... Spo-, tu, no dobra, tutaj zawsze się przycina, nie? Nawet na całkiem mocnych komputerach potrafi się tutaj ściąć. Przez to odbicie chyba.
Czekajcie, czym to się składało? Tym. Nie no, da się grać. Pewnie... Ups. Pewnie jakby była, był emulator GameCube'a w momencie, kiedy GameCube wyszedł, krótko po tym, to pewnie bym tą grę skończył na tym emulatorze. Chociaż ja wtedy miałem słabego peceta. A tak mam rozpoczęte i na Xboxie, i na GameCube, i na PlayStation dwa, i żadnej... Najdalej chyba na PlayStation dwa jestem. Ale mówię, najładniejsza wydaje mi się, że jest wersja na tego, na Xboxa, ale to takie może moje. Na Xboxie chyba u niego widać kłaczki. Chyba się tym chwalili nawet. A jak pokazali Ala i kurde z Horizona, że ma włosy, to <laughs> na twarzy, to się wszyscy oburzyli. E, dobra. E, I tym akcentem zakończymy ten odcinek. E, tak się prezentuje Batocera. E, oczywiście lepiej zainstalować jest najnowszą wersję, czyli czterdzieści dwa. E, tym bardziej, że na Raspberry Pi pięć, jeżeli macie dobre chłodzenie, można się powiedzieć podkręcanie i to działa całkiem przyzwoicie. Widzicie, że to jest moja wersja szesnastogigowa tego Raspberry Pi. E, był komentarz pod jednym z ostatnich filmów, że będę kupował Raspberry Pi pięćset plus. Nie będę kupował Raspberry Pi pięćset plus, ale zrobię o tym odcinek, bo mam zamiar się pobawić Raspberry Pi pięćset, które jest w całkiem przyzwoitej cenie, a to jest naprawdę fajny mini komputer. I wydaje mi się, że dla osób, które nie chcą się bawić w jakieś tam obudowy i tak dalej, to Raspberry Pi pięćset to jest najlepsze rozwiązanie. Ale ja się pobawię, potestuję troszkę, bo jestem ciekawy temperatur i tak dalej przy większym obciążeniu, bo ja się przyznam szczerze, nie bawiłem aż tak bardzo Raspberry Pi pięćset. Raspberry Pi pięć zacząłem podkręcać dopiero przy tym modelu szesnastogigowym i widzicie, że mam dwa osiem i, i się uruchamia, nie? Zobaczę sobie, pobawię się jeszcze dzisiaj może w podkręcanie właśnie, żeby zwiększyć. Tutaj wam tego nie pokażę, bo ale jeżeli jesteście ciekawi, to może w komentarzu wam odpowiem, czy udało mi się podkręcić i czy jest stabilnie na wyższym taktowaniu. Bo jeżeli się nie uda, to ogólnie tam jest problem, bo trzeba wyciągać kartę i grzebać w tam plikach. Nie pamiętam dokładnie, jak to się robiło. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!